Kochani, krótkie, spontaniczne czytanko. Co musisz wiedzieć na ten moment? <clears throat> Co powinieneś, co powinnaś wiedzieć na ten moment, po prostu. Patrzymy, co nam karty powiedzą. Co powinnaś, powinieneś wiedzieć na ten moment? Szóstka mieczy. Zmierzasz w lepszym kierunku, zmierzasz w lepszą stronę, wychodzisz z jakiegoś problemu, szykuje się tu też być może jakaś podróż. Choć dla niektórych podróż taka, wiecie, w energiach. Wychodzisz z jakichś ciężkich, trudnych energii, idziesz do przodu, rozwijasz się, czyli awanse, czyli no kończą się jakieś problemy, trudna sytuacja finansowa się kończy, idziesz w coś lepszego, lepsza praca. Zmiany tutaj nadchodzą, wychodzisz z toksycznej relacji. Czeka cię coś nowego, czeka cię coś pięknego. To musisz wiedzieć na ten moment, mój drogi, moja droga. Patrzymy dalej. Dobiorę karty. Proszę, będziesz miał wybory, będziesz miała wybory, czyli tutaj los na twojej drodze postawi wiele możliwości. Będziesz na takim, no powiem, jakby zakręcie, ale to jest pozytywny zakręt, bo ty masz jakiś wybór, ty podejmujesz decyzję, a tutaj jest coś na lepsze, tak? Pada jakieś światło, czyli jakby na przykład o pracę chodziło o dwie możliwości dla ciebie, dwie dobre możliwości, nowy związek na przykład, nowa współpraca, nowa znajomość, też jakieś dwie osoby, dwie możliwości, dwa miejsca, dwa kraje, do których możesz się przeprowadzić. No możesz myśleć o tym tak naprawdę w różne strony, dwa kierunki studiów, które możesz zrobić. A wybierasz ty, tak? Ty rozdajesz karty. Super. Patrzymy dalej. No proszę, a z kielichów jeszcze, czyli coś w miłości się tutaj, ty się uleczysz. To jest raz, dwa, podejmiesz zdrowe wybory. Tu widzę podejmowanie zdrowych wyborów. Wychodzisz z bagna, wychodzisz z trudnych energii, ciężkich energii, ciężkiej sytuacji, czyli toksyczne związki, niefajni pracodawcy, niefajne prace. Tutaj to się zmienia, tak? Ty masz wybór, wychodzisz, życie daje ci szansę, możliwości, żeby coś zmienić, żeby coś oczyścić. Czyli tutaj uleczysz się z jakiejś relacji, uleczysz się z jakiejś sytuacji, z jakiejś osoby. Nowe możliwości, nowe szanse na to, żeby tutaj sobie w życiu poukładać. Patrzcie, as buław jest dalej, czyli będziemy działać. Działać, bo przyjdzie nam możliwość do tego, żeby działać. Więc super asowe energię macie. A w dodatku jakieś przyjazne osoby, dobre znajomości, fajne znajomości, fajne współprace. Być może jakiś pomysł w przeszłości tutaj też się będzie realizował gdzieś.
Super, moi drodzy, fajnie to wygląda, bo tutaj jeszcze na spodzie talii mam ósemkę mieczy, czyli są jakieś blokady emocjonalne u Was, ale pomału do przodu, tu mi karty pokazują. Co musisz wiedzieć, wychodzisz do przodu. Będziesz miała możliwości, wybory w pracy, nie wiem, kupno domu, może chodzi o kupno domu, nie wiem, nie mogłaś sprzedać domu, albo chciałaś kupić, nie mogłaś, bądź chciałeś. A tutaj w końcu coś się ruszy, coś będzie, tak? Dwie możliwości, dwie szanse, ty wybierasz, nie podejmiesz złego wyboru, podejmiesz dobry wybór. Nowe miłości, ale też coś nowego będziesz robić. Ja bym tu stawiał na jakieś sprawy zawodowe, bądź jakaś współpraca, jakiś kontrakt, jakiś własna firma, coś tu takiego mi się pokazuje. Masz coś, co jest twoją pasją, coś, co dodaje ci skrzydeł i tutaj gdzieś z tym będziesz chciał ruszyć. Ja bym to powiedział nawet, że będziesz spełniać swoje marzenia, swoje jakieś pragnienia, tutaj będziesz się rozwijać, idziesz do przodu. Więc super. Oprócz tego przyjazne, fajne, nowe znajomości, choć nie ukrywam, że tu też chodzi o ludzi, których już macie wokół siebie. Przyjaciel, przyjaciółka, najbliższa matka. Też karta rodziny mi się pokazuje, czyli tutaj rodzina, takie najbliższe otoczenie. Ktoś z rodziny może być jedna osoba bądź przyjaciółka, ktoś wam bardzo bliski jest przy was, wspiera was. Tutaj też jakieś będą spotkania między wami, wspólne spędzanie czasu, rozmowy od serca do serca. Więc super, wychodzicie naprzód, nowe energie ku wam wychodzą, nowe szanse, nowe możliwości, nowe miłości, ale też realizacja czegoś nowego tu mi się pokazuje z pomocą kogoś. Albo z kimś coś będziesz realizować, albo poznasz gdzieś po drodze kogoś, z kim będzie fajne flow, z kim będzie fajna wymiana energii i z kim będziesz szedł, czy też szła dalej, kontynuowała coś. Tutaj może się zacząć jakaś relacja, choć też może chodzić o jakąś współpracę, o pomoc przy czymś, w czymś. Tak się możecie poznać. Czy będzie z tego związek? Może nie musi być, nie u każdego, pamiętajcie, jest was dużo, więc to jest taki ogólny przekaz, no do jednego trafi bardziej, do innego troszkę mniej niestety. W każdym razie tak to mi wygląda. Wychodzimy naprzód, mamy szansę, mamy możliwości, więc korzystać, łapać, kochani. Dajcie mi znać, co uważacie, myślicie o takim czytanku. Jeśli wam się spodoba, to co jakiś czas tam coś tam będę wam nagrywać oczywiście. Dajcie znać, spontan po prostu siadam, stawiam karty i tyle. I zobaczę, czy się przyjmie, czy się nie przyjmie. Kto nie obejrzał tygodniówki na ten tydzień, to zachęcam. A następna tygodniówka będzie prawdopodobnie w czwartek. Będę Was jeszcze informować. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym czytanku na moim kanale.